Witajcie moi drodzy na kanale Tata i Gustaw ugotowali. Będziemy dzisiaj robili spaghetti prawie bolognese, bo to nie będzie takie prawdziwe włoskie bolognese, więc wszystkich <clears throat> miłośników e, oryginalnej włoskiej kuchni oraz nie daj Boże wszystkich Włochów e, od razu <clears throat> muszę rozczarować, od razu powiedzieć, że mogą e, w zasadzie już wyłączać, e, ponieważ to będzie spaghetti w takiej wersji e, zwyczajnej, prostej naszej e, w, pol w polskiej odsłonie, wzorowane oczywiście na spaghetti bolognese, e, ale e, to nie będzie oryginalny przepis. To będzie przepis dla studentów, e, którzy mogą sobie bez problemu przyrządzić coś takiego e, u siebie na stacji lub w akademiku. Będziemy potrzebowali mięso do tego, no albo już zmielone, albo mięso <clears throat> w całości, które sami sobie zmielicie. Ja sobie zmielę, wy zrobicie tak jak, tak jak będziecie chcieli. Będziemy potrzebowali puszkę pomidorów, takich w kawałkach krojonych, no bo jest grudzień, normalnych pomidorów w tej chwili nie da się kupić, a już na pewno nie w jakiejś rozsądnej cenie. Będziemy potrzebowali odrobinę wytrawnego wina, lepsze będzie białe, ale to możecie pominąć, bez wina też można to zrobić. Będziemy potrzebowali trochę bulionu. Ja użyję wołowego, bo akurat mam, robiłem w sobotę, więc będę mógł go użyć. Co my tu jeszcze mamy? Mamy czosnek przygotowany, mamy marchewkę pokrojoną, no powiedzmy w taką kosteczkę. Mam pokrojonego w kosteczkę pora. Potrzebny nam też będzie koncentrat pomidorowy. Potrzebna będzie cebulka, którą podsmażymy. No oczywiście odrobina oleju, przyprawy, wiadomo, takie, takie rzeczy, które są oczywiste. No i moi drodzy, zaczynamy działać. Będę się starał to możliwie skracać, żeby wszystkich, którzy są, którym przeszkadza długość moich filmów, no bo ja niestety sobie lubię trochę pogadać i niektórzy na to narzekają. Będę się starał teraz te filmy jakoś skracać. Musimy podgrzać na patelni tłuszcz. Oczywiście tłuszcz, który nadaje się do smażenia. Fajny jest smalec, ale no ja nie powinienem, więc używam oleju rzepakowego. Ale pamiętajcie, że to musi być tłuszcz, na którym można smażyć. Nie smażcie na tłuszczach, które się do tego nie nadają, Ja już kilkakrotnie tłumaczyłem, jakie tłuszcze się nadają do smażenia, jakie się nie nadają. Te, które się nie nadają, nie nadają się tak naprawdę, to nie jest żart i jeżeli się ich używa do smażenia, to wytwarzają się tam naprawdę paskudne, naprawdę nieciekawe związki. Dobrze. No, tłuszcz jest ciepły, ale jeszcze nie gorący. Muszę chwilę... No nie, myślę, że już będzie dobrze. I kochani, na tym tłuszczu podsmażamy cebulkę tak długo, aż ona się zeszkli i będzie miała taki lekko rumiany kolor. To nie ma być na taki kolor złoty. Chodzi o to, żebyście tą cebulkę podrumienili. Potrwa to pewnie jakieś sześć do dziesięciu minut, tak na oko, bo dokładnie nie wiem, nie mierzę tego. I wrócę do Was, jak ta moja cebulka będzie już gotowa. Wtedy dodamy do niej warzywa. Cebulkę mamy podrumienioną i na patelnię teraz trafiają warzywa, czyli marchewka i por. To, co wcześniej Wam już pokazywałem. <clears throat> No i to trzeba tutaj podsmażyć, czy też poddusić tak długo, aż warzywa będą miękkie. Chwilkę to potrwa, więc nie będę Was męczył i zmuszał do oglądania tego procesu, dlatego się wyłączę i dalej będziemy robić to wspólnie, kiedy warzywa będą już gotowe. Minęły trzy minuty. Jestem mniej więcej w połowie e, <clears throat> podsmażania tych moich warzyw. E, I marchewka jeszcze nie jest miękka, więc jeszcze troszkę zostanie na patelni. E, I to jest, kochani, taki moment, że osoby, które albo mają e, żołądek wrażliwy, albo po prostu nie przepadają za aromatem czosnku, takim silnym, to powinny czosnek dodać teraz. Ja bardzo lubię zapach i aromat czosnku i po prostu chciałbym go czuć więcej i lepiej, dlatego ja czosnek dodam na samym końcu do gorącego sosu, a wy możecie dodać w tym momencie, jeśli zechcecie, no albo możecie robić tak, jak ja robię. Czosnek trzeba pokroić w takie cieniuteńkie plasterki i w tej postaci dodawać, niezależnie czy robicie to teraz w tym momencie, czy później razem ze mną.
Nasze warzywa są już gotowe. Marcheweczka jest miękka. Wszystko ładnie się podsmażyło, więc przekładamy je do garnka docelowego, czyli do tego garnka, w którym będziemy robić nasz sos. Przepraszam Was bardzo, ale muszę się trochę skupić. Nie potrafię tak jednocześnie gadać i wykonywać bardziej skomplikowanych manualnie czynności. Dobrze. Mamy to przełożone do garnka. I teraz musimy podsmażyć mięso. Zrobimy to na tej samej patelni, której oczywiście nie musimy myć. Dajemy na nią troszkę oleju do smażenia. Jakieś dwie, może dwie i pół łyżki. Więcej nie potrzeba. Włączamy palnik, żeby ten nasz tłuszcz się tutaj rozgrzał. I za chwilę przyjdzie kolej na mięso, które damy na patelnię. I moi drodzy, teraz muszę wam wyjaśnić. Ja to zrobię na mięsie wieprzowym. Chociaż tak się w zasadzie robić nie powinno. Spaghetti bolognese powinno się robić na mięsie wołowym z dodatkiem, bo mięso wołowe jest dość chude, więc z dodatkiem e, jakiegoś mięsa tłustego. E, Włosi prawdopodobnie e, użyliby wołowiny e, i jednej, jako mięs, te, tej, tego mięsa tłustego użyliby jednej ze swoich słynnych e, wędlin, e, takich na przykład jak, e, no nie wiem, e, myślę, że myślę, że pancetta byłaby, byłaby bardzo na miejscu. E, I Włoch tak by robił. Natomiast, no, moi kochani, e, no, myślę, że bardzo dobre byłoby też guanciale. E, ale, e, no cóż, e, robimy wersję dla studentów e, i studenta nie stać na to, żeby e, zrobić sobie spaghetti używając do, do tego mielonej wołowiny, która kosztuje e, dobrze ponad sto złotych za kilogram. No i jeszcze do tego pancetty albo guanciale, które kosztuje nawet nie wiem ile w tej chwili, w tej nienormalnej sytuacji, w której się znaleźliśmy dzięki nie powiem komu.
E, dlatego robię to na mięsie wieprzowym i nie dodaję e, do tego e, ani pancetty, ani guanciale, ani boczku, którym e, można by te e, produkty zastąpić. E, dlatego, że mięso wieprzowe samo w sobie jest dość tłuste e, i to w zupełności wystarczy. Poza tym muszę wam powiedzieć, że się sfrajerowałem i e, powiedziałem mojemu kardiologowi o tym, że prowadzę ten kanał. No i teraz cholera, okazuje się, że on to ogląda i za każdym razem jak coś zrobię na boczusiu, albo jak zrobiłem słoninkę, chociaż tego filmu jeszcze nie publikowałem, taką marynowaną słoninkę do wódeczki, no to ma minę po prostu jak kot na puszczy podczas gradobicia. No i co zrobić, moi kochani? Pozdrawiam w ogóle pana, panie doktorze, ale no taka jest rzeczywistość. Kochani, to mięso trzeba cały czas mieszać, żeby nie wyszły nam zbyt duże bryłki, zbyt duże grudy. Chodzi o to, żeby później w miarę ładnie w tym naszym sosie to mięso się rozeszło. Ok, ja teraz to mięso będę smażył. Jak skończę, to po prostu wrócę do Was i będziemy robili dalej. Minęło niecałe dziesięć minut. Nasze mięso już się podsmażyło. Wyłączę tylko palnik. I teraz musimy przełożyć je do garnka z podsmażonymi wcześniej warzywami. Dobrze, jest gotowe. I teraz, kochani, przystąpimy do dalszej części przygotowania naszego sosu, ale muszę sobie w tym celu przynieść następne składniki z lodówki, dlatego za chwilę się spotykamy. Jestem z powrotem. No i włączamy palnik na niezbyt dużą na razie moc. I kochani, po kolei. Zaczynamy od bulionu. O, trzyma słoik. Ach, ależ to zakręciłem. Zaczynamy od bulionu, który wlewamy tutaj do tego naszego garnka. Poza tym dajemy wino, białe wino, wytrawne oczywiście, zdecydowanie. Tak mniej więcej pół szklanki e, można do tego dać.
I trzeba to troszeczkę przemieszać. Zwiększę trochę moc palnika, bo zarówno bulion, jak wino były z lodówki, więc trzeba trochę jednak energii temu dostarczyć. No dobrze, zaczekam, aż zacznie mi się to tutaj coś dziać i wtedy do Was wrócę. Widać, moi drodzy, że coś tutaj już się dzieje, zaczyna to pachnieć. Wino robi swoją robotę. No i, moi drodzy, czas na ostatnie składniki. Dam taką niecałą łyżeczkę soli. Nie chcę, żeby tej soli było za dużo. No wiadomo, dodać soli zawsze można, również na późniejszym etapie, ale ująć niestety nie. Dam trochę oregano. Nie za dużo, bo nie chciałbym, żeby oregano zdominowało całkowicie smak naszej potrawy. No choć wiadomo, chcemy, żeby było go e, jednak tu czuć, po to go dodajemy. E, pomidory krojone. Oho, ho, ho, ho. Wypadek. Pomidory krojone z puszki. Troszeczkę czarnego pieprzu. Nie za dużo, żeby nie było za ostre. Ja sobie dam więcej, bo jak pamiętacie, lubię. Wy możecie dać troszeczkę mniej. I na sam koniec dajemy, moi kochani, przecier pomidorowy, zwany też gdzieniegdzie koncentratem. Tak mniej więcej trzy łyżki, no może trzy i pół, a właściwie to, to trzy i pół łyżki to jest cały słoiczek. Dam cały słoiczek. Nie ma co żałować, moi kochani. Dobrze, mamy przecier. I w tej postaci należy zaczekać, aż to się zagotuje. A, no nie powiedziałem, moi kochani. Oczywiście ja daję pomidory z puszki i przecier pomidorowy, yy, dlatego że robię to w grudniu i No, z oczywistych względów nie mam dostępu do dobrych, świeżych pomidorów, ale jeżeli jesteście w sezonie, no to jest oczywiste, róbcie z pomidorów, nie róbcie z pomidorów puszkowych. To jest chyba dla każdego rzecz jasna. No i trzeba to dokładnie wymieszać i jak mamy pewność, że już się gotuje, przykryć garnek przykrywką i w ten sposób gotować jeszcze około godziny. Ohoho, koty mi się pobiły. Idę, moi kochani, bo muszę być rozjemcą. Przykrywamy i czekamy godzinę. Minęła godzina, moi drodzy, i myślę, ja oczywiście podczas tej godziny, no nie zostawiajcie tego tak e, na piecu, to trzeba od czasu do czasu e, i to tak niezbyt rzadko, powiedzmy, e, nieco zamieszać. E, pamiętajcie o tym, żeby wam się to nie przypaliło, no bo wtedy wszystko zepsujecie. E, na samym końcu, jak to już się przestanie gotować, e, ja dodam czosnek. E, wy, tak jak wam mówiłem wcześniej, po prostu zrobicie e, jak uważacie. No i sprawdźmy, co nam z tego wyszło. A może jeszcze sobie złapię kawałek marcheweczki. Mhm. A, gorące. Ale to jest sztos. To jest, moi kochani, to, o co mi chodziło. To jest to, co chciałem uzyskać. Eee, naprawdę bardzo Wam polecam. Jak widzicie, nie jest to zbyt trudne. Eee, ja sobie później dodam jeszcze ten czosnek. <clears throat> No i pójdę, bo nie byłbym sobą, gdybym nie dodał tu parę kropel tabasco. Eee, ja muszę mieć coś ostrego. Eee, poza tym uważam, że tabasco doskonale podkreśla smak. No wy zrobicie, e, jak będziecie woleli, ale bardzo Wam polecam. Moi kochani, no oczywiście do tego trzeba jeszcze ugotować makaron. E, makaron ugotowany e, wyłożyć e, na talerz. E, oczywiście musi być mokry, on nie może wyschnąć. E, trzeba go po prostu tylko odlać, przecedzić przez e, jakiś durszlak e, i e, z tego durszlaka, póki jest mokry, nakładać na talerz. To jest bardzo ważne, żeby to było dobre. E, na ten makaron e, nakładamy sosu. E, nie robimy paciai, <laughs> tylko nakładamy sos na makaron. No i mamy, kochani, gotowe dane. I teraz tak. Można to wszystko posypać serem.
Eee, oczywiście student, wiadomo, wybierze nasz polski żółty ser, bo, bo, bo nie będzie go stać. Student bogaty albo miłośnik kuchni włoskiej oczywiście czegoś takiego by nie zrobił, tylko wybierze jakiś Parmigiano Reggiano albo nie wiem, Gran Padano. Jest też taki ser, ser owczy, który się do tego nadaje. Ja nie pamiętam w tej chwili, jak on się nazywa. Chyba Pecorino albo Pecorino, to musielibyście sobie sprawdzić w internecie, jak dokładnie nazywa się ten ser. Jest też dostępny w niektórych wielkich sklepach. Jeśli was stać, to możecie spróbować. No i to jest, moi drodzy, wszystko. Jak widzicie, jest dość łatwo samodzielnie zrobić od podstaw sos do spaghetti i nie trzeba do tego jakichś wielkich umiejętności. Bardzo Was proszę, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, piszcie swoje pomysły, piszcie swoje prośby, co byście chcieli, żebym na Waszych oczach spróbował przygotować. Na pewno to zrobię, jeżeli tylko będę umiał. Bardzo Wam dziękuję za to, co zrobiliście dotąd, za te wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze i tak dalej, ale przede wszystkim dziękuję Wam za to, że w ogóle mój kanał oglądacie. Do zobaczenia.